I've been playing hide and go seek with a heart that longs to be in the arms of another lover. I've been running from my shadow like a wayward arrow as I try to find a way to you. 'Cause you are always in my mind, always in my heart, always the one that waits for me in my dreams. You are, and always the one I long for, always the one I feel by my side, even though you're gone, 'cause you are my always. I'm the tide, you're my moon. You always pull me back to you, and I lay my arms gently over your shoulders. And when morning breaks and your reflection fades, I will long to hide with you among the fading stars. 'Cause you are always in my mind, always in my heart, always the one that waits for me in my dreams. You are always the one I long for, always the one I feel by my side. And even though you're gone, 'cause you are always in my mind, always in my heart, always the one that waits for me in my dreams. You are always the one I long for, always the one I feel by my side, even though you're
Serdecznie witam na uroczystości zawarcia związku małżeńskiego poza lokalem Urzędu Stanu Cywilnego w Trzebnicy. Absolutnie wyjątkowo witam panią Karolinę i pana Marcina, którzy przybyli w to piękne miejsce z zamiarem zawarcia związku małżeńskiego. Witam również oficjalnych świadków, panią Mariolę i pana Dariusza oraz wszystkich gości zaproszonych na dzisiejszą uroczystość. Szanowni Państwo, połączenie się bliskich sobie osób w jedną rodzinę jest jednym z najważniejszych wydarzeń w życiu każdego człowieka. Jest to również wydarzenie społeczne, ponieważ tworzy się nowa rodzina, podstawowa jednostka życia społecznego, która zgodnie z Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej znajduje się pod opieką i ochroną.
Pani Karolino i Panie Marcinie, trwały i szczęśliwy związek małżeński jest możliwy tylko i wyłącznie przy wzajemnym szacunku, zaufaniu i miłości. Szanujcie się więc Państwo wzajemnie, bądźcie dla siebie zawsze życzliwi i wyrozumiali. Im więcej dobra, piękna i miłości będziecie pielęgnować w swoich sercach, tym wasz związek małżeński będzie bardziej szczęśliwy i trwały, a życie wasze radosne i spokojne. Bo przecież z chwilą zawarcia związku małżeńskiego rozpoczynacie nowy okres w swoim życiu. Słowo ja zamieniacie na słowo my w pełnym tego słowa znaczeniu. Drodzy Państwo, czas zawarcia związku małżeńskiego jest to czas również zarezerwowany na wspólne obietnice i przyrzeczenia. To czas, kiedy przyszli małżonkowie, spoglądając sobie z miłością w oczy, proszę pokazać, jak to się robi, trzymając się czule za ręce, jest, mogą i chcą powtórzyć za mną słowa z wiersza Marcina Urbana Obiecaj. Pozwólcie Państwo, że przytoczę Państwu ten wiersz, bo jest naprawdę piękny i jest idealny, idealnie pasujący do tej dzisiejszej sytuacji i do Was samych, jakby nie było. Obiecaj, że już zawsze będziesz w snach moich i na mojej jawie, w zasięgu wzroku albo bliżej, na wyciągnięcie ręki prawie. Obiecaj mi, że nasze myśli zaplotą się jak bukiet frezji, że dni kolejne pięknem będą i nie zabraknie w nich poezji. Obiecaj, że poznawać będę Ciebie od świtu aż do zmroku, że zimą staniesz się mym ciepłem i światłem w każdej porze roku. Obiecaj, że mnie nie zostawisz, nie powędrujesz w dal nieznaną i że nigdy się nie ukryjesz za nieczułości zimną ścianą. Obiecaj, że gdy będzie ciężko, to w oczach Twych nadziei błyski przywrócą wiarę oraz sprawią, że cel odległy będzie bliski. Obiecaj proszę, że nie odejdziesz, że przestrzeń wspomnień Cię nie wchłonie, bo światu memu sens nadają Twe oczy, usta, włosy, dłonie. Mam nadzieję, że się Państwu podobał wiersz, że jest odpowiedni. Pani Karolino, Panie Marcinie, podobał się? Będziecie wspominać? Macie go tutaj ode mnie na pamiątkę, po uroczystości dostaniecie. To poezja. Natomiast przepisy prawa swoją drogą. I zgodnie z kodeksem rodzinnym i opiekuńczym mąż i żona mają w małżeństwie równe prawa i równe obowiązki. Obowiązani są do wspólnego pożycia, wierności, wzajemnej pomocy oraz współdziałania dla dobra rodziny, którą małżonkowie przez swój związek założyli.
Zawarcie związku małżeńskiego polega na tym, że mężczyzna i kobieta wyrażają wolę zawarcia małżeństwa przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków poprzez złożenie zgodnych oświadczeń. Pani Karolino i Panie Marcinie, czy jesteście zdecydowani dobrowolnie przyjąć na siebie wszystkie prawa i wszystkie obowiązki małżeńskie?
Tak.
Zdecydowani, prawda? Zatem bardzo proszę, żebyście Państwo powstali, świadkowie również. Proszę, żebyście się do siebie odwrócili. Tak, można jak najbardziej. Jesteśmy gotowi? To zaczynamy. Świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Karoliną Anną Pilarczyk
z Karoliną Anną Pilarczyk
i przyrzekam,
i przyrzekam,
że uczynię wszystko,
że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Dziękuję bardzo, Pani Karolino. Próba głosu?
Jest okej.
Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Marcinem Damianem Ważnym
z Marcinem Damianem Ważnym i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Dziękuję bardzo. Mogę prosić. Drodzy Państwo, wobec zgodnego oświadczenia obu stron złożonego przede mną kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Trzebnicy w obecności świadków oraz Państwa wszystkich ogłaszam, że związek małżeński pomiędzy panią Karoliną Anną Pilarczyk i panem Marcinem Damianem Ważnym zostało prawnie zawarte. Państwo się całujecie, Państwo bijecie brawa. Powszechnie wiadomo, że obrączki są z Symbolem małżeństwa. Bardzo proszę, abyście wymienili między sobą te oto obrączki. Obrączki ze szlachetnego kruszcu, nie mające początku i nie mające końca, tak jak końca nie będzie miało wasze uczucie. Absolutnie wyjątkowe i co najważniejsze, szyte na waszą miarę. Panie Marcinie, bardzo proszę nałożyć obrączkę. Już tutaj tutaj jest. Bardzo proszę. Teraz musimy zrobić takie małe zdjęcie, żebyście mieli ładne zdjęcia. Popatrzeć. Spokojnie, już się nie denerwujcie. Tak, tak, o, tak? Macie zdjęcie, proszę. Wyglądają. Drodzy Państwo, zgodnie ze złożonym wcześniej oświadczeniem, Pani przyjmuje nazwisko męża, Pan pozostaje przy swoim nazwisku, a dzieci zrodzone z Państwa związku będą nosiły nazwisko męża. Czy podtrzymujecie Państwo tą decyzję? Drodzy Państwo, pozostaje mi powiedzieć, że przed Państwem nasza nowa rodzina, nowe małżeństwo, przed Wami Państwo ważni. Brawa! Drodzy Państwo, dowodem zawartego małżeństwa jest protokół z zawarcia związku małżeńskiego poza lokalem Urzędu Stanu Cywilnego w Trzebnicy. Zapraszam naszych małżonków, a następnie świadków do złożenia podpisu na tym dokumencie ku potomności, żeby było wszystko jasne i prawnie, tak jak należy, tak? Zapraszam Państwa tutaj do mnie. Bardzo proszę, obydwoje Państwa.
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in The dark with you between my arms, barefoot on the grass, well, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so
Drodzy Państwo, pozostaje mi powiedzieć, że od tej chwili jesteście Państwo mężem i żoną. Od tej chwili też macie Państwo możliwość, zaszczyt i co najważniejsze, prawo mówić do siebie mój mężu i moja żono. Brawa! Państwo, pozwólcie, że w imieniu Pana Burmistrza Gminy Trzebnica oraz swoim własnym złożę Wam jako pierwsze życzenia z okazji zawarcia związku małżeńskiego. Życzę Państwu dużo, dużo, dużo samych pięknych dni oraz aby wszystkie nadzieje i marzenia, które wiążecie z tym małżeństwem, aby się spełniły, wszystko się spełni, a żebyście nie zapomnieli, co przeczytałam, macie wierszyk, który Wam zaprezentowałam specjalnie dla Was. To jest dla Was jedno z Was tak naprawdę może jakiś fotolog, no ale Pani pamięta o tym, no i zapytam Pani też o zmianie dowodu osobistego, tak? Drodzy Państwo, ja bardzo dziękuję.